Są takie filmy, które w trakcie seansu wywierają na widzu kolosalne wrażenie. Wysoko zawieszona poprzeczka z każdym kolejnym tchnieniem filmowego obrazu zdaje się budować nieskończoną do nieba wieżę Babel. A po seansie, kotłujące się myśli zapadają się pod swoim własnym ciężarem, no bo cóż powiedzieć o czymś, co zdaje się mówić o wszystkim? Jakież słowa mogą mierzyć się z czymś tak monumentalnym? I głos krytyczny zamiera, godząc się na godartowską film de Cinema, A krytyk, wreszcie pokonany przez dzieło, zawiesza karierę na kołku. Przynajmniej na chwilę. W moim przypadku tak nie było, ja akurat miałem zapalenie zatok. Nie umniejsza to jednak faktu, że Biedne Istoty w reżyserii Jorgosa Lantimosa to całkiem udane arcydzieło. O tym dzisiaj w Coś Obejrzanego. Ja nazywam się Józef Poznar, zaczynamy. Fotografia to jest prawda. I film to jest 24 fois prawda par seconde. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę, a myślę zawsze po polsku. To jest bardzo trudne, bardzo trudne do filmu, period. Mogę do filmu powiedzieć, to jest naprawdę kwestia wzoru. Coś obejrzanego. Wracając po 4 i odgrzebując się z zaległości, startuje z bardzo wysokiego C. Jeden z najbardziej wyczekiwanych filmów zeszłego roku w reżyserii jednego z najbardziej oryginalnych reżyserów swojego pokolenia. 11 nominacji do Oscara, no bo w międzyczasie Oscary też były, coś przedoscarowego będzie na pewno, to spokojnie. Poor Things, biedne istoty, Jorgosa Lantimosa, adaptacja powieści Alasdara Grey'a o podobnym tytule z lat 90. Odejście od klasycznej formuły znowu wytłumaczę rekonwalescencją. Klasyczne circa about pół godziny gadania, jakie sobie tutaj narzucam o filmach, byłoby bardzo brzydkim kompromisem. Biedne istoty zasługują na co najmniej trzy godziny bardzo dogłębnej analizy, wchodzącej w szczegóły we wszystkie motywy, które zostały nam tutaj wysunięte przy drobiazgowym analizowaniu wszystkich środków stylistycznych, którymi zostało to wszystko osiągnięte. I ja bym bardzo chętnie się tego podjął, ale na tę chwilę czuję się za krótki w uszach w tym względzie. Musiałbym ten film jeszcze kilka, a może i kilkanaście razy obejrzeć i trawić długimi tygodniami. Może po Oscarach, jak albo Akademia nareszcie podejmie słuszną decyzję, albo jak zwykle się z hańbi, nie dostrzegając rzeczywiście wybitnych filmów. Ja mam przygotowane moty na oba te scenariusze. W związku z tym posłużę się krótszą wariacją, nakreślającą mój ładunek emocjonalny. Biedne istoty Jorgosa Lantimosa to, to film kompletny, całkowicie spójny, niebywale ambitny, od, od pierwszych sekund odróżniający się od innych i pozostający w tej wytworzonej przez siebie sferze do samego końca. Można byłoby się pokusić o określenie idealne, ale to prosiłoby się od razu o dopełnienie dla kogo, a ponieważ nie jest to film dla wszystkich, to niespecjalnie pasuje mi pod tezę, którą chcę teraz wytworzyć. Jest to film będący perfekcyjną dziesiątką, jeżeli chcieć się zagłębiać w numeryczne spłycanie recenzji. O tych liczbach i dziesiątkach mówiłem wiele razy, w moim rozumieniu to taki film, którego nie da się poprawić. Nie da się zmienić nic, aby było to z korzyścią dla finalnego dzieła. I rzeczywiście, u Lantimosa nie umiem tego zrobić. Kupuję tutaj wszystko. W trakcie seansu zastanawiałem się, jak spróbować zawrzeć tę niebywale subiektywną perfekcyjność w jakieś jednak mniej lub bardziej obiektywne reguły. Lubię to porównywać do Ojca Chrzestnego, filmu, który u wielu znajduje się na szczytach list najlepszych filmów w historii. I ja totalnie i całkowicie rozumiem, że komuś się Ojciec Chrzestny nie podobał, ale pojawia się wtedy pytanie: A co można w nim zmienić, żeby było lepiej? I dobrej odpowiedzi na to pytanie jeszcze nie usłyszałem. W obrębie narzuconej przez siebie konwencji, Coppola egzekwuje ją pierwszorzędnie. I wszystkie składowe filmu reprezentują równy, pierwszorzędny poziom. Po prostu nie każdy może wskoczyć w konwencję trzygodzinnego filmu kostiumowego o honorze, przemocy generowanej przez biedę i władzę, osadzonym w realiach gangsterskich lat 40. I to jest okej. Okay. Idąc krok dalej, można się zastanawiać, czy gdyby któryś z tych elementów był trochę słabszy, to jak mogłoby to wpłynąć na ogólny odbiór dzieła? Czy gdyby zagrali tutaj trochę słabsi aktorzy niż tych, których oglądamy? Czy gdyby zdjęcia i scenografia byłyby bardziej konwencjonalne, to czy to wpłynęłoby na ocenę? Moim zdaniem nie, bo wszystko inne tworzy tak silny fundament, że nawet z pewnymi mankamentami, z elementami zwyczajnie dobrymi, a nie wybitnymi, dalej mówiłbym o arcydziele. Tylko że tak czy siak, tych mankamentów u Lantimosa nie widzę. Ale to nie jest film dla wszystkich, jak już stwierdziłem wcześniej. To, co może odrzucać i zniechęcać, pomijając jakieś purytańskie fanaberie na zasadzie albo tam przeklinają, albo albo tam kawałek cycka i penisa widać, to myślę, że mnogość i odmienność tego wszystkiego, co oglądamy, może zniechęcać. Operując na skojarzeniach z innymi obszarami sztuki, jak na przykład z architekturą, to biedne istoty to film barokowy, to, to znaczy dziwny, perlisty o nieregularnym kształcie, wykorzystujący całe bogactwo dostępnych środków do zmaksymalizowania wpływu na odbiorcę. Z racji tego, że określenie neobarok w odniesieniu do filmu już istnieje i wrzucano do tego worka zarówno feliniego, jak i blockbustery, to może bardziej powinienem powiedzieć, jest to film secesyjny. Z tego względu, że secesja też narodziła się na skutek odejścia od formy, często naśladującej stan za stanem, a na skutek swoich poszukiwań obfitowała w pełną przepychu, fikuśną niekiedy konwencję, chociaż zdarzało się też, że wyglądała jak Barok 2.0. I tego doświadczamy już w zakresie napisów otwierających i zamykających film. Zamiast nudnego, białego tekstu na czarnym tle, listującego po kolei najważniejsze osoby w filmie, widzimy ornamentalne desenie i zdobienia, a sam tekst ułożony jest w prostokąt zamiast linia po linii. Żaden kadr tutaj nie jest banalny czy oczywisty, ale nie jest sztuką dla samej sztuki. Tutaj wszystko ma swoje zastosowanie. Pozorny chaos w pracy kamery, odbiegający od standardowych, podstawowych ruchów, prostych planów czy najpopularniejszych obiektywów, nie powinien być zaskoczeniem dla tych, którzy są zaznajomieni z dziełami Lantimosa. Ale nie widzieliśmy wcześniej tego w takiej skali. Agresywne rybie oko czy wizjerowy punkt widzenia zestawiony z dynamicznymi najazdami i zoomami pozornie wydają się nie komunikować nic specjalnego poza tym, że są nietypowe w kinie, choć typowe dla Greka, ale im dłużej tkwimy w tym świecie, tym lepiej i wyraźniej rozumiemy jego język wizualny. Warstwa audiowizualna jest niewątpliwie unikatowa, zapierająca dech w piersiach, w tej warstwie stylistycznej zwyczajnie fascynująca i piękna. Użycie kolorów i czasami ich braku, scenografia odwzorowująca różne miasta Europy XIX wieku, ale w sposób jakby wyśniony. Te kostiumy, ta charakteryzacja hołdująca najpiękniejszym horrorom, montaż, który zachowuje niebywale szybkie tempo, pozostawiając film zrozumiałym przez cały czas, muzyka, która podbija nastrój, a wtedy, gdy trzeba, wysuwa się na pierwszy plan. Ja mogę wymieniać i wymieniać, nie szczędząc zachwytów. I to wszystko, Osadzona jest w stylistyce, którą moglibyśmy nazwać odmianą steampunku. Matko kochana, ja po tylu latach nie sądziłem, że zobaczę w kinie dobrze wyegzekwowany steampunk. W grach czy w literaturze to, to jeszcze, ale w kinie napotykane były raczej same pastisze pokroju Wild Wild West, których rozumieniem steampunku było, no żeby para była, jakaś tam ciuchcia, nie było komputerów, ale było dużo mechaniki i bardzo dużo kół zębatych. O matko, jak dużo kół zębatych. I tutaj jest to steampunkowe, ale jest to osadzone w jakimś realizmie, nawet jeżeli jest to surrealizm XIX wieku. Jako widzowie zastanawiamy się, gdzie leżą granice świata przedstawionego. Czy już za chwilę nie wejdzie nam tutaj jakaś magia i fantazja, ale wszystko tutaj opiera się na regułach prawie naukowych, opartych na tamtych czasach, na pogoni za nowymi odkryciami naukowymi. Więc w sumie, na dobrą sprawę, można rozumieć Poor Things jako science fiction. Zatem mamy tutaj ogrom wszystkiego, przepych formy, blichtr, który mógłby okazać się przytłaczający, ale wydaje mi się, że w momentach przesycenia ten film dostatecznie zwalnia, zostawiając miejsce na oddech. Oczywiście w zestawieniu z samym sobą. Ale są ludzie, którzy preferują trochę wolniejsze kino, skromniejsze, z minimalistycznymi dialogami, emocjami i jednym pomieszczeniem. I to też jest jak najbardziej ok, takie filmy też mogą być wybitne. A nie doszedłem tutaj jeszcze w, w tej całej dyskusji do podstawowego szkieletu każdego filmu, jakim jest scenariusz. O czym są biedne istoty? No, w zasadzie to o, o biednych istotach. Różnych ich odmianach, najmocniej manifestowanych przez główną bohaterkę Belle Baxter, graną przez Emma Stone. Jest to ona, no, powiedzmy... Niedostosowana do życia w społeczeństwie, i znajdując się w różnych miejscach, uczy się od podstaw mechanizmów rządzących światem, niejednokrotnie z dziecięcą szczerością i bezpośredniością, punktując logiczne braki w rządzących nami konwenansach. Bohaterka wyrusza w świat, napotyka różne przeciwności losu i przygody, i wychodząc z nich, ubogaconą o życiową mądrość. I tak. To jest książkowy wręcz przykład monomitu, czyli ktoś powie, no sztampa, banał, gdzie ta oryginalność. Ale monomitem jest też Matrix, jest też obywatel Kane, władca pierścieni, Shrek i, i gdzie jest Nemo, więc absolutnie nie powinno być problemu z wykorzystaniem tego samego szablonu do przekazania innego przesłania. Spotkałem się z opiniami, że Biedne Istoty to film będący kolejną iteracją Czarnoksiężnika z Krainy Oz, Frankensteina, czy nawet Barbie, no ale w wersji arthouse'owej. I ja nawet rozumiem, z czego wynikają te porównania, to jednak wydaje mi się, że to mimo wszystko inne filmy, opowiadające o czymś innym, chociaż za pośrednictwem podobnych tropów. To, co jeszcze mogę wyróżnić, to kolejny czynnik, który wpływa na to, że tak szafuję tym określeniem arcydzieło, i to jest sposób opowiadania historii. Przyjęło się wyszczególniać dwa typy, sposoby opowiadania: plot-driven i character-driven story, czyli opowieść napędzana fabułą lub bohaterami. To podział umowny, dawniej wskazujący na, nie wiem, powiedzmy, takie podstawowe różnice pomiędzy amerykańskim, czyli tym fabularnym, a europejskim, czyli postaciowym kinem. W największym uproszczeniu to albo ciekawi bohaterowie generują fabułę popychając ją naprzód, albo ciekawe sploty wydarzeń generują bohaterów, rozbudowując ich. I większość filmów można z łatwością przyporządkować do jednej z dwóch kategorii, ale w przypadku biednych istot mam z tym spory problem. I chociaż wykorzystanie monomitu sugerowałoby, że mamy do czynienia z tym podejściem europejskim, no Jorko z paszportu nie oszuka, to jednak w pewnym momencie byłem tak zaangażowany w fabułę, nie mogąc się doczekać na ile różnych sposobów mnie zaskoczy, że wskazywałbym, że te proporcje są dość wyrównane. Mimo, że znamy zasady tego rodzaju opowieści, to jednak nie możemy być do końca pewni, w którą stronę i którymi ścieżkami nas zaprowadzi. To świetny testament dla doskonałej utylizacji monomitu, bo mówimy o filmie z absolutnie fascynującą plejadą bohaterów. Począwszy od tej wspomnianej Belli Baxter, która ma wszelkie predyspozycje, żeby wskoczyć do panteonu ikonicznych postaci kina napędzających popkulturę i inspirującej stroje halloweenowe w różnych subkulturach. Emma Stone rzeczywiście ma tutaj życiówkę, dostarczając kreację karykaturalną, a zarazem niebywale wiarygodną, napędzaną, wyolbrzymianą pantomimą i wzmaganą subtelnością. Kreuje postać kompletną, unikatową, której losy śledzimy z żywym zainteresowaniem i ma w tym względzie pełne pole do popisu. Dość często na ekranie partneruje jej Willem Dafoe, grając Godwina, który totalnie w polskim tłumaczeniu powinien być nazwany Bożydarem. On został obrabowany z możliwości wygrania Oscara, bo też wznosi się na wyżyny, które w jego wykonaniu dobrze znamy z mniejszych, niezależnych i czasami też równie dziwnych filmów. To jednak tutaj. Ma do zagrania o wiele bardziej powściągliwą postać, o wiele bardziej stonowaną, ograniczoną przez rozległą charakteryzację, no ale on to dowozi pierwszorzędnie. Z nominacji Oscarowych wypchnął go Mark Ruffalo, którego emplua aktorskie jest trochę uboższe i po prostu wreszcie dostał rolę, w której mógłby się popisać, pokazać strony, z której go jeszcze nie znaliśmy, jako pysznego i aroganckiego bawidamka, teatralnie dramatycznego niecnotę Duncana Weatherburna. Oglądanie ich na ekranie to jest ogromna radość, zwłaszcza gdy są potęgowani przez postacie bardziej drugoplanowe, grane przez młodych stand w osobach Rami'ego Yusif'a czy Jeroda Carmichaela, czy legendy aktorstwa teatralnego, czyli niepowtarzalną Katrin Hunter, która skradła uwagę i przykuła wzrok wcielając się w rolę trzech wiecim w tragedii Macbetha Joela Coena, czy dawna muza Rainera Wernera Fassbindera, czyli Hanna Szygula. Każda z granych przez nie postaci jest sekretem wartym rozwijania, rozpracowywania. Chcemy ich wszystkich poznawać bliżej, nawet jeżeli pojawiają się tylko na chwilę. To, co w kwestii scenariuszowej dopełnia dzieła, i to niebywale mocno mi się podoba, to podkreślanie różnorodności postaci poprzez urozmaicenie języka, którym się posługują. To, że wielu scenarzystów ma swój własny styl, który później wykorzystują w pisanych przez siebie tekstach, to kwestia dość polaryzująca i uznaniowa. O wiele lepiej widać to w serialach, sorkinizmy, którymi wszyscy bohaterowie Arona Sorkina się posługują i są najmądrzejszymi osobami, jakie można spotkać, to czasem działa, czasem nie. Social Network czy West Wingu się sprawdza, w procesie siódemki z Chicago czy pod koniec The Newsroom mniej. Jak się obejrzy jeden serial Billa Lorenza, to można być pod wrażeniem zręczności metafor, ale z każdym kolejnym serialem zauważa się powtarzalność nienachalnego patosu i przestaje to sprawiać jakąkolwiek przyjemność. W filmach, no umówmy się, że idąc na film Tarantino czy Koterskiego, akceptujemy to, że będziemy słuchać dialogów prezentowanych w tym konkretnym stylu, który sobie stworzyli ale nie jest rzeczą tak częstą, aby budować dla swoich bohaterów osobny sposób komunikowania się poza charakterystycznymi zwrotami i wstawkami, żeby sam sposób przekazywania tekstu był elementem wyróżniającym i odgrywającą ważną rolę w podkreślaniu relacji pomiędzy wszystkimi uczestnikami opowieści. Język Belli, począwszy od zdawkowego, monosylabicznego, ewoluuje wraz z poznawaniem świata. Język Godwina, którego usilnie będę nazywał Bożydarem, jest prosty, wycyzelowany i przepełniony naukowymi zwrotami, oddającymi jego stosunek do rzeczywistości. Z kolei Duncan opiera się na stylistycznym szafowaniu i krętactwie. Bardzo często napotykamy w biednych istotach sytuację podręcznikowo naganną. Kiedy bohaterowie wypowiadają wprost swoje uczucia, bez filtrowania, wskazując na swoje motywacje czy aktualne zmartwienia, popychając w zawrotnym tempie fabułę naprzód, co znowu w filmach Lantimosa nie jest niespodzianką. Ale o wiele mocniej na rozwinięcie tych postaci wpływa to, czego nie mówią, chociaż powinni, to, jak przyjmują od siebie komunikacyjne kody i to, jak ich słownictwo miesza się nawzajem. Na ten aspekt nie jest poświęcone jakoś dużo uwagi. W skali rozmachu całego filmu ma on wręcz trzeciorzędne znaczenie, ale dopełnia całości dzieła pierwszorzędnie. Mówię to wszystko jeszcze bez nawet liźnięcia najważniejszego elementu biednych istot czyli wymowy symbolicznej, poruszenia znacznej liczby wyprowadzonych i zaprezentowanych motywów, bo nie mam wątpliwości, że gdybym chciał poruszyć je wszystkie, to bym poległ. No ale jest to taki film, że nawet jak chcę o nim powiedzieć krótko, to wychodzi długo. No, można się spierać, czy w warstwie emocjonalnej nie brakuje tam szczytów, momentów wielkiej euforii, dramatycznego przełamania, odwrócenia oczekiwań. One oczywiście są, ale nie są monumentalne. Jednak jest to film, który mocno już od samego początku narzuca nam kierunek interpretacyjny ściśle powiązany ze stylistyką steampunku. Liczy się rozum, wiedza, pogłębianie technologicznego postępu, odkrywanie świata w sferze intelektualnej. A główna bohaterka Bella mierzy się z poznawaniem reguł panujących na świecie właśnie z perspektywy swojej emocjonalności, zasmakowania rozczarowania, zdrady i niechęci, ale też przyjemności, przyjaźni i, i satysfakcji. I jest to spójne z wyprowadzanymi przez ten film różnymi teoriami i konceptami, które my, jako widzowie, filtrujemy przez pryzmat własnej wrażliwości. Nie bałbym się określić nowego dzieła Lantimosa mianem filmu filozoficznego, który wysuwa różne tezy, próbując wyciągnąć z nich spójny ciąg przyczynowo-skutkowy, ale w zasadzie w ogóle nie narzuca nam odpowiedzi, nie wskazuje na jednoznaczny osąd, który widz miałby wyciągnąć i, i po wyjściu z kina propagować. To jest taka gawenda o kondycji rodzaju ludzkiego, niezobowiązujące zastanowienie się nad tym, co pcha nas naprzód, co rozwija nas partykularnie, ale też nas jako społeczeństwo i co tak naprawdę, jeżeli jest coś takiego, odróżnia nas od wszystkich pozostałych gatunków z Królestwa Zwierząt. Jakie rzeczy przyjęte w życiu społecznym bierzemy za pewnik, a jakie kwestionujemy i, i dlaczego? Czytając różne reakcje w internecie na biedne istoty, nie wiem, czy przychyliłbym się do dość jednoznacznego założenia, że to film feministyczny, alegorycznie wręcz wskazujący tylko na rolę i istotę kobiet w społeczeństwie. Niektóre te reakcje, idąc tak daleko, wskazują, że robi to, co Barbie miało robić, ale lepiej. Jest to oczywiście jakiś klucz interpretacyjny, którego nie chcę negować, ale wydaje mi się, że Lantimos patrzy na to o wiele szerzej, holistycznie, uwzględniając oczywiście, jak determinujący w naszym życiu wiele rzeczy jest utrwalony podział ról płciowych. I w sumie, w zależności od tego, kto jaką definicję feminizmu przyjmie, czy, czy tę zorientowaną wyłącznie na roli kobiet, czy tę szerszą, zakładającą, że patriarchat krzywdzi również mężczyzn, chociaż oczywiście nie w równym stopniu, ten może znaleźć podobieństwa pomiędzy Barbie i biednymi istotami. Ja widzę w tym, że oba, ku uciesze lub ku oburzeniu którejś ze stron, wskazują na różne perspektywy i na różne czynniki, które wpływają na status quo. Począwszy od norm społecznych, przez złożoność i nieuchronność psychologii, która kieruje nami na wiele sposobów, aż po sytuację ekonomiczną, definiowanie własności i, i wspólnoty i różnorodne rozumienie tych pojęć, każdy z tych motywów. Zasługuje na pogłębioną analizę, w rozumieniu tego, co film próbuje nam przekazać i jakimi środkami to osiąga, zwłaszcza z uwzględnieniem pozostałej filmografii Lantimosa, która w przekazywanym przesłaniu jest spójna, a przez biedne istoty dodatkowo ubogacona. Zachwycam się sporo, próbując nawet w kontrze do siebie znaleźć fałszywe nuty skomponowane przez Jorgosa Lantimosa, ale jak na razie żadne nie rzucają mi się w oczy. Greg... Zapisuje się tym filmem złotymi zgłoskami w historii kina, dowodząc, że pozycja wypracowana przez faworytę, zabicie świętego Jelenia czy, czy Lobstera, nie była dziełem przypadku czy efektu świeżości pokazywanej dziwności. Biedne istoty to film, który jest dość trudno zestawiać z innymi dziełami względnie mu podobnymi, ale nie mam wątpliwości, że w nadchodzących latach pojawi się wiele filmów, które łatwo będzie do biednych istot porównywać. Może się okazać, że będziemy świadkami wyklarowania się zupełnie nowego nurtu w kinie, wykraczającego poza grecką dziwną falę, której Lantimos jest przedstawicielem. Może się też okazać, że kompletnie się mylę i za dwa lata nikt nie będzie o tym filmie pamiętał, ale mam przeczucie, że ten delikatnie przesunięty kurs, to otworzone szerzej okno overtona na to, co w kinie możliwe do pokazania, zostanie z nami na trochę dłużej. Swoje odzwierciedlenie ta teza znajduje na Oscarach. Biedne istoty rozbiły w tym roku nominacje, zgarniając ich aż 11. Ja wiem, że na Oscary można i niekiedy trzeba narzekać, że nic nie znaczą, że nie są tym, czym były, że są wtórne, powtarzalne. Ale zwróćmy uwagę na fakt, że w ostatnich latach laureatami statuetki za najlepszy film były takie obrazy jak Parasite czy Wszystko wszędzie naraz. Oczywiście przeplatane skrajnie innymi, na ich tle banalnymi Green Bookiem czy Kodom. A w tym roku nie dość, że mamy biedne istoty, to jeszcze chociażby strefę interesów, obok innych filmów, z których najbardziej tradycyjnie oskarowym i najbardziej konwencjonalnym jest Oppenheimer, którego przy całej mojej niechęci konwencjonalnym filmem nazwać nie umiem. Nie miejmy złudzeń, że chociażby 10 lat temu takiego wachlarza kinowego na Oscarach byśmy nie uświadczyli. Jak to się rozstrzygnie? Zwycięstwo w każdej z nominowanych kategorii, czyli najlepszy film, reżyseria, scenariusz adaptowany, aktorka pierwszoplanowa, aktor drugoplanowy, muzyka, produkcja, kostiumy, montaż, zdjęcia i charakteryzacja. Nie zaskoczyłoby mnie w ogóle i argumentowałbym, że to zwycięstwo byłoby w pełni zasłużone. Wątpię, aby tak się stało, bo jednak konkurencja jest spora, a mimo wszystko jest na razie trochę za wcześnie w tym wyścigu Oscarowym, żeby. Oceniać polityczne wiatry. Sporo będzie tutaj walki oczywiście z Oppenheimerem, który nominacji ma 13 i na rozdaniu innych nagród zdaje się brylować. W kategorii najlepszego filmu być może będziemy mieli do czynienia z klasycznym zwycięstwem z drugiego miejsca, gdyby głosy pomiędzy Oppenheimerem i biednymi istotami rozłożyły się porówno. W zakresie reżyserii będzie to wyścig niewątpliwie zacięty. Czy to już ten czas, żeby obecny w dużym mainstreamie od 20 lat Nolan został nagrodzony za swoje intelektualne blockbustery? Czy może jednak Lantimos, będąc na tym rynku krócej i chodząc skromniej, zostanie doceniony za o wiele większą odwagę? Nawet w wyścigu o najlepszą aktorkę pierwszoplanową trudno przewidywać. Czy Emma Stone zwycięży za stworzenie jednej z najciekawszych i najbardziej złożonych postaci w kinie od wielu, wielu lat? Czy może jednak Lily Gladstone za o wiele skrytszą rolę u Scorsese zwycięży zarówno z powodów politycznych, jak i prozaicznych, że będąc na ekranie u boku DiCaprio i Scorsese, błyszczała na ich tle w każdej chwili? A może Sandra Hüller, która mając na koncie zarówno anatomię upadków, jak i strefę interesów, zaliczyła nieprawdopodobny aktorski kuplet w jednym roku? A jest jeszcze w tym wszystkim Carrie Mulligan, która po obejrzeniu maestro wydawała mi się pewniakiem, bo to też była rewelacyjna rola. Nie wiem, ktoś, kto teraz mówi, że Oscary są rozstrzygnięte i wiadomo jak to będzie, no to próbuje być kontrarianem na siłę. Bez względu na to wszystko, uważam biedne istoty za arcydzieło. Film rzadki i unikatowy. Bardzo żałuję, że obejrzałem go tak późno, bo oczywiście bym zaktualizował listę moich ulubionych filmów z zeszłego roku, ale nie mam wątpliwości, że to niedopatrzenie na drobie za lat 6, jak przyjdzie do zestawiania najlepszych filmów dekady. To nie jest film dla wszystkich, i nie jest też tak łatwy w przyswojeniu, jak mogłoby się wydawać. To jednak wydaje mi się, że gdyby dać mu szansę i pozwolić się porwać, to zachwyci i kompletnie oczaruje. Z pewnością do niego wrócę i liczę, że będę do niego wracać powielokroć, aby ponownie zasmakować tej magii kina, zaserwowanej przez Jorgosa Lantimosa. Wam też sugeruję, póki nie zniknie z kinowych afiszy. Myślałem, że będzie tutaj krótko, tak maksimum 15 minut, a wyszło, no jak zwykle, jednak ustalonych schematów trudno oszukiwać, to w końcu było coś obejrzanego. Ja nazywam się Józef Poznar. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Trzymajcie się cieplutko. pa Pa. Coś obejrzanego.